Sprawa załatwiona. Studnię nawiedzał duch kobiety, którą tam zabito. Przegnałem go.
Tylko żeby tak każdy niepogrzebany nieszczęśnik nie zaczynał straszyć, bo przez to pobojowisko kłopoty będą.
Jakby co, polecam się na przyszłość. A póki co, Klara, Folker. Mówią ci coś te imiona?
Nie znam takich, ale słyszałem, jak nasza zielarka Tomira rozprawiała raz o jakiejś Klarze. Może o tę samą się rozchodzi. Wasza nagroda, mistrzu. Złoto, co dla Luby na posag zebrałem. Bez was ślubu i tak by nie dożyła. A teraz jest chociaż nadzieja.
Ja się żenić już raczej nie będę. Zachowaj te pieniądze na ślub Luby. Wypijecie wtedy moje zdrowie.
Dziękuję, mości Wiedźminie, za dobre serce i ciepłe słowo. A, ale z pustymi rękoma was nie puszczę. Weźcie chociaż to, na szczęście.